Dzień dobry, cześć, hej. Dziś prezentuję Wam Citroena C3. Jego wszystkie dane techniczne, jego parametry już znacie, więc postaram się pokazać Wam go z jak najbardziej prawdziwej strony. Na samym wstępie jest to Citroen C3 wersja VTR, która charakteryzuje się lepszym wyposażeniem, lepszym designem samochodu. Jak widzicie, to autko nie jest tak typowe jak mnóstwo C3, które jeździ po naszych drogach. To autko jak najbardziej się wyróżnia. Z wyposażenia zewnętrznego możemy dopisać tutaj m.in. czarne dodatki, czarny grill, czarne dodatki na lusterkach oraz tutaj przy halogenach. To będzie pierwsze wyposażenie, halogeny. Do tego alufelgi 16-calowe z oponą letnią w bardzo dobrym stanie. Do samochodu dorzucam oczywiście komplet opon zimowych, więc przyszły właściciel nie musi sobie już ich kupywać na zimę, więc kolejny plus tego samochodu. Tak jak mówiłem, czarne dodatki, czarne listwy, tak samo na klamkach. Z tyłu do tego samochodu jest oczywiście hak holowniczy, on teraz nie jest wpięty, bo mi on nie jest potrzebny. Leży w bagażniku. Owiewki szyb. Blacharsko-lakierniczo samochód w stanie bardzo dobrym. Jest to 2005 rok, 16-letni samochód, który nie był jeszcze lakierowany. Mamy tutaj pierwszą oryginalną warstwę lakieru, czyli śmiało mogę Wam potwierdzić, że samochód jest bezwypadkowy. Oczywiście całe autko zostało sprawdzone czujnikiem lakieru i wykazuje on wartości nominalne, takie jak powinny właśnie w nim być. W bagażniku również bardzo ciekawe rozwiązanie. Mamy dwuspadowy bagażnik, to możemy sobie zapiąć i teraz mamy podwójną przestrzeń do wykonania. Tutaj mamy hak holowniczy, o którym wspomniałem. Pod pokładem oczywiście koło dojazdowe i wszystkie klucze potrzebne. Żeby to rozłożyć, wciskamy tylko tutaj przycisk. A, przepraszam, pierwsza prawą stronę. Dokładnie. I mamy już taką fajną, ładną, praktyczną półkę. Bardzo fajnie, że Citroen o tym pomyślał. W środku również wyposażenie z wersji VTR. Mamy tutaj półskórzane fotele, tylna kanapa kompletnie nieużywana, w stanie perfekcyjnym. Zrobimy rzut okiem na deskę.
Warto wspomnieć, że samochód jest bardzo czysty, bez żadnych dziur po papierosach. Tapicerka bardzo czysta, niezniszczona. Tu mamy boczek drzwi, widzicie, że on nie jest nigdzie porysowany. Jedyny taki mankament mały w środku to jest tutaj przetarty lekko fotel kierowcy. Od wsiadania po prostu do samochodu mogło to się przydarzyć jak najbardziej. Pamiętajmy, że jest to auto 16-letnie używane oczywiście. W środku z wyposażenia dwie oczywiście elektryczne lusterka, światła, tak jak mówiłem, halogeny. Skórzana kierownica, która kompletnie nie jest wytarta, jest w stanie bardzo dobrym. Wielofunkcyjna kierownica. Mamy tutaj sterowanie mediami samochodu. W tym przypadku jest to radio, które oczywiście działa. Dokładnie. Samochód, już zaraz do tego wrócimy, ma przejechane 147 tysięcy kilometrów. Warto te cyfry zapamiętać. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa, dwie elektryczne szyby, klimatyzacja manualna, która jest oczywiście sprawna, radio z wejściem na CD, które również jest sprawne. Tutaj wiadomo mamy ESP, duży schowek, do którego zaraz też trafimy. Mamy w tym samochodzie komputer pokładowy, którego możemy sobie przeklikać po prostu. Spalanie tego samochodu, tak jak widzicie, 6,4 teraz z bardzo krótkiej, ale dynamicznej trasy. Otwieramy już sobie maskę. Opa. I idziemy do niej, bo to tutaj się dzieją bardzo ważne rzeczy, a na pewno dla przyszłych właścicieli lub dla osób zainteresowanych tym ogłoszeniem. Silnik 1.6 HDI, oczywiście diesel, wszystkim bardzo dobrze znany, jednostka, która kompletnie jest bezawaryjna. Dlaczego mieliście zapamiętać tamte cyfry? W lutym 2021 roku, czyli wtedy, kiedy ten samochód sprowadziłem, zrobiłem mu bardzo duży serwis. Jest tu zmieniony m.in. kompletny rozrząd, filtry, oleje, klocki, tarcze. Generalnie wszystko doprowadzone do stanu takiego, jak powinno być, tak jakim się powinno auto użytkować. Luty 2021 auto miało przejechane 147 tysięcy, wymieniony rozrząd kompletny, filtry, oleje. Przyszły właściciel się nie musi już martwić o żadne koszta w tym samochodzie. Autko jak najbardziej w 100% sprawne, nie wymagające wkładu finansowego. Fotel pasażera, widzicie, już wygląda dużo lepiej. Mamy tu jeszcze bardzo fajne, praktyczne podłokietniki. Książka serwisowa oczywiście do tego samochodu jest. Wszystkie różne wpisy. O, które zaraz Wam pokażę dokładnie. Autko serwisowane w autoryzowanym serwisie Citroena do, już Wam mówię, do 2012 roku przy stanie licznika 85 tysięcy niecałe, jak widzicie tutaj. Więc bardzo fajnie serwisowane. Ktoś ten samochód serwisował aż 7 lat, więc to i tak jest bardzo dobrze. Zrobimy sobie szybkie podsumowanie. Bardzo ładny Citroen C3, bezwypadkowy, w 100% w oryginalnym lakierze, w wersji VTR, która się wyróżnia. Sami widzicie. Autko w 100% sprawne, bez wad ukrytych. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Jestem dostępny pod numerem telefonu. Tym razem to wszystko. Trzymajcie się, hej.